Elo!
Siema.
Siema.
Siema, siema.
Yo.
I teraz tak, my zaczynamy z Venice Beach i musimy się dostać tutaj do tego banku. Możecie sobie jechać we dwójkę, możecie jechać w trójkę, możecie jechać każdy pojedynczo, możecie iść tam z buta. Chodzi o to, że jak przyjedzie łowca, no to macie zachowywać się jak N P C i jakby nie dać się zabić, nie? Jak on, oni są, oni są jakby tak przygotowani, że nie będą was R D M-ić, więc nie będzie tak, że podjeżdża i napierdala do każdego lokalsa. Lokalsów jest od zajebania na serwerze, więc łatwo się wtopić w tłum. Zrobimy sobie tego jednego rana jako, y, jako ludzie, potem drugiego rana i za trzecim ranem jako zwierzęta. No nie, no ale jak się spodoba, wam się spodoba, to można jako drugi ran zrobić zwierzęta, na, na początku jako ludzie. No i tu masz pierwszy checkpoint, jak jedna, jedna osoba z nas dojdzie do pierwszego checkpointa, no to mamy resp tam, jest drugi checkpoint na szpitalu i finish jest tutaj na górze na la,
Dobra, mam pytanie, jak łowca zajebie N P C-ta, to nic się nie dzieje?
Nie.
No to bez sensu, on może jeździć i rozjeżdżać.
Ale oni nie R D M-ą, ale nie, nie R D M-ą. To my już robiliśmy rana i grają tak, że bez podejrzeń też cię nie zabijają. Jak na przykład podjeżdżają do ciebie, to cię sprawdzają, że podjeżdżają i na, jak się zachowasz, nie wiem, zaczniesz trąbić, odjeżdżasz, to też odpuszczają, nie?
E, Luki, gdzie jesteś? O, to ty.
Czekaj, Kurwa. O, jestem.
Ty krowa!
No można być zwierzakami też.
To ty multi?
Nie, to
Nie, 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 ja nie gram, ja nie gram.
Dobra, klikacie M, nie?
No.
no.
Druga opcja, ten player related.
No.
No.
Player appearance, znowu druga opcja.
No.
I spawn pets. I tu macie male pets, na przykład męskie, już wiadomo, nie? I sobie klikacie, już jesteście.
O, farmera bierz! Do ciebie pasuje, Japczan.
Jak do mnie, jak do ciebie?
Odpalcie sobie mapę, możecie zaznaczyć ten bank na górze. To jest bank sześć na dwanaście, to jest nasz pierwszy checkpoint.
Uuu.
<laughs>
Uuu.
Nice.
Dobra, lecimy.
Tak?
Czekaj, daj mi postkę wybrać.
Dobra, spierdala, ja już lecę. Ready, ready, go!
Nie mnie, Nie bij mnie, No nie bij mnie!
go! Go!
Co go?
A w grze gadamy?
<laughs> Nie.
Nie,
nie, nie, nie.
Okej, okej.
Dobra, ja lecę, bo
Ty, N P C-ty stają na stopie, czy nie? Bo nie wiem.
Tak, jak najbardziej.
E, za mną ktoś jedzie! I mówi holy shit, jestem taką sexy laską.
Ty, koło mnie też ktoś przejechał i nie zauważył mnie.
Normalnie se idę, chłop przejechał obok mnie i nic nie podejrzewa, co jest?
No
No tak, to na tym to polega.
No, na tym to polega. Coś strzela obok.
Goni mnie! Trze... Ała.
Dobra, upoś odpad.
Japczan na czerwonym, wyjebane, kurwa.
Kurwa, zajebiste to! Opa, pojechał! Nie, największy problem to, że yy, na pewno moi widzowie nie mogą być łowcami.
Tak, była weryfikacja. Ubierzcie się, ubraliście się na czas, dobra, wchodzicie do gry.
Ja dopiero chcę zobaczyć, gdzie to jest. O kurwa, to jest przy banku?
O kurwa!
Bank szósty to jest ten wyżej.
O kurwa! Ja pierdolę, jaki fart! <laughs>
Kurwa, ja ani jednego łowcy nie widziałem.
Kurwa, ani jednego, ja z piętnastu, nie wiem, czy ich tyle jest, czy to się nie powtarzają.
Ja widziałem trzech.
I co mam w tym banku zrobić?
Po prostu stanąć tam. Jak już jesteś, to powiedz.
Jestem.
No to mamy checkpoint.
Poka mapę.
Zamknij ryj.
No piszą, że to nie ten.
Ale jest łowców, kurwa! Gdzie?
No.
Dobra, ja... Banshee, ty Banshee! Dobra, patera, co się dzieje.
No krzyknij ja, kurwo jebana.
No ja zaraz pod checkpointem jestem, nie? Jak coś. A mogę wie...
Gdzie ten bank jebany?
Dobra, już? Tepamy się tam?
Ta, tepamy, jak ktoś zginie, ukośnik revive, nie?
Nie no, czekaj, ja już tam... Ja już tam kurwa zajeżdżam. Za sekundę jestem.
Dobra, to już tepam.
No przez to, że musiałem czekać na tych debili, kurwa, pół mózgów, kurwa, to mnie zajebali. Ja muszę mordę zmienić, bo przecież mnie dojadą. Ale oni nie mogą być pod bankiem, nie mogą widzieć, jak
Nie, nie.
Nie, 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 spokojnie.
wyglądamy.
Szpital prawy dolny. To jest szpital siedem na siedem. Git? Nie no, u mnie to...
Nara!
Nie, siedem na siedem, tak?
siedem na siedem, no tak.
Dobra.
No, szpital.
Ej!
Nie, Mateusz, nie obrażaj tak, co ty?
O kurwa, ile ich tu jest.
No jak on niby podejrzewał, że to ja? Losowo we mnie wjechał. Ty kurwo pierdolona. Ty, a jak mam się zrespić w banku, jak zdechł, jak zajebali mnie? Czy nie mogę się zrespić?
Możesz, możesz.
Ale gdzie, jak mam do banku wrócić? Mam wrócić, czy co?
F dwa no clip, no i se poleć. Znaczy, no nie robiliśmy tak, ale widzę, że japczan się piekli, żeby zrobić.
Nie, no ale to co, to jak zginę, to mam nie grać, czy jak? Bo ja nie wiem.
Mhm.
No powinno być tak, że ten, co przeżyje, to odpalasz na spectate, obserwujesz, my tak robiliśmy. Bo jest nadzieja, że dojdzie do checkpointa, jak nie, to każdy wraca.
A. Ale nikt mi o tym nie powiedział.
Ukośnik revive sobie dajesz.
Ty, a jak do góry pójść?
M K, kto żyje z nas? Upoś?
Ja żyję, ja
Adriano?
Żyję, żyję, żyję.
będę zaraz, ja będę zaraz.
No to sobie, no to ja sobie spekuję Adriano. Player wchodzi.
Upo, a ty wiesz w ogóle, gdzie trzeba iść? Jak to wyłączyć spectata?
O kurwa.
Ja jestem już.
Zrewajwujcie się, ukośnik revive i T P do Adria Adrian jeden G.
Okej.
Ready?
Da, jadymy.
Ja.
Czekajcie, no jeszcze łowcy muszą się dać znać.
Kurwa no. Da, ready, jadymy.
Dlaczego ty tak zakurwiasz?
Co tak szybko?
No przecież taki był plan.
Ej! Zwolnij, debilu, przed nami!
No mordę zamknij, przecież on nie ogarnie, kurwa. Oni nie potrafią jeździć, pa. Ja zgarnę całą uwagę wszystkich tych, a oni se dojadą.
Wypadek samochodowy miałem.
No widzisz, kurwa, i nie reagują. Tu jedzie chłop, on nawet nie czai tego. No siemano. Co tam, mordo?
No ale to cheating, to nie ma sensu, mieliśmy się wtapiać w tło.
No jaki cheating?
Mieliśmy się w tło wtapiać, a ty zapierdalasz na maksa jak wyścigowo.
No odwracam uwa- <laughs> uwagę, odwracam.
To zrespmy se helikopter i po prostu tam zalećmy, ale kurwa, wtapianie się w tło.
No, wy- wysiadka.
O cholera.
Odgrywaj, kurwa. <laughs> Nie łaź za mną, no wypierdalaj.
Nie no, wtapiam się w tło, jak widzę lamusa, to go kurwa do ściany, do, do spodu go zgnębię.
<laughs>
Dawaj tą furę kradniemy. <laughs> O, tą furę zajebiemy, ty.
Przebierz się za ufoluda i jeździ na kwadzie, będą myśleli, że jesteś jednym z nich. Pięć heat pięć heat pięć heat pięć heat.
A i to jest swoje normalne jeżdżenie, kurwa.
Ty co on tak zakurwia normalnie?
Brawo, kurwa.
No i widzisz, nie złapali mnie.
Lewo. Dobra, G G. Zapierdalaj, japczan, zapierdalaj już, kurwa, jest G G.
Jestem.
Jak ty kurwa, a. Ty bez streama.
<laughs>
Tobie dać, kurwa, pojeździć. <laughs> Ja pierdolę.
A ty się wyjebałeś? Zamknij pizdę, kurwa, co komentujesz, kondonie jebany?
Ja nie mogę wysiąść, ja nie mogę wysiąść.
B, B naciśnij.
Ale wejście w autostradę. Nikt cię nie szczai. <laughs>
O kurwa, nie! Przez przypadek kliknąłem M dwa!
Domek czterysta dwadzieścia wysłał pięć złotych.
F dwa. Ja pierdolę.
W Wilczynie to wilki wyją chude byki.
Pierdoli mi się sen.
O kurwa, chyba mnie nakryli Luki. Mam, mam checkpointa! Merghani!
Adriano też ma, no to git, to finish. Pierwszy checkpoint to jest lewy bank na lewej autostradzie, tu trochę niżej od nas.
Ten dolny, tak?
Ten dolar, no.
Dziesiąty?
No, no, no.
Nie.
Dziesiąty, tak.
Już ci mówię, dziesiąty, tak, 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 nie?
Idziemy.
Tak, no, no, no.
No.
To jest pierwszy checkpoint, a finish, kurwa, na molo.
Zrób.
Jak chcecie być zwierzętami, to M K, tak samo jakbyście zmieniali ten, tylko nie wchodzicie w, w male albo female, tylko w addon pets i tam są same zwierzaki.
No.
Tylko uważajcie na, na chyba na chimpa, bo tam on nie...
Na Chimpa, no. Chimp to jest ta małpa, co zapada pod mapę.
A, bo możecie, możecie się zmienić też na kurwa wodne zwierzę i umrzeć, nie wiem, czytajcie, co się zmieniacie.
Czekaj. Player rate related options.
Ale możesz sobie wziąć coś małego, nie wiem, kota, on zapierdala, królik zapierdala i szczur jest praktycznie do znalezienia, nie?
O! Ale się chujo... Ty. No naprawdę ten chłop, co na Five City gra, kurwa, ma taką kamerę spierdoloną?
No, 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 no.
A.
A rybą można? Umarłem.
No to go.
Które to jest ryba?
Fish.
Fish.
Pisz.
A dolphin?
To delfin.
No to delfin.
Aha.
Kojot jest pojebanie szybki jak coś, cojotę.
A delfin to nie jest ryba. To jest ssak.
O, bez kitu.
Ja biegnę zajebiście właśnie.
Ej, tu kurwa jest puma, ona nas zje, ty! Ej, kurwa, co jest?
<laughs>
Dobra, mnie puma zajebała.
Ha! Beka z cyby.
Ej, bo mnie, mnie auto zaraz rozjedzie, co jest ty?
Kurwa, znowu się wkurwiła.
Cicho. Kurwa, ja mam przejebane.
Co masz?
No kurwa, chłopy koło mnie. O kurwa, karabin chyba wyjąłem. Nie.
Słyszę tych bandziorów.
<laughs>
<laughs>
O kurwa. Ja pierdolę. Ty, to nie jest takie proste. Strasznie trudną mapę dostaliśmy.
Najgorzej to przez drogę przejść, kurwa, jak oni tu stoją.
Nie, no to jest jakiś bóg.
Slash revive.
Ej, bo mnie Puma goni, ty! Puma mnie goni, ty!
A ki- kim jesteś?
No spadłem chyba z centymetra.
Kojotem.
Przecież do szczura łopatą
A.
No to slash revive, na luzie, slash, slash revive.
mu przy... Przypierdolisz dla szczura łopatą, to on żyje, a co dopiero z centymetra.
Ja delfinem zadupcam.
Co ty robisz, Japczan? Idź naokoło, kurwa.
Po oceanie.
Ale ja już nie mam, nie mogę ani w tą, ani w tą.
Jak nie możesz z górki zejść, to X spam.
Są dwie małpy.
Nie no, przecież to jest takie głupie. Nie gram tym szczurem. Wow!
Kurwa, mnie woda... Prąd wodny mnie wessał.
Co?
No co, padłeś?
Ta, padłem. Jak mnie w powietrze wyjebało, jak się zmieniłem postać. Się nie liczy takie padnięcie. Nie no, nie wyjebałem się jak coś.
O.
Mam shota na dowód.
Lać mi się chce od tej wody.
Nie. Tak. Co?
Za daleki dystans dałeś, Merghani.
No.
Czemu? Ja już na checkpoincie.
Ty już jesteś?
Ale tak szczerze, troszeczkę gorsze jest yy, z zwierzętami, bo, bo jak widzisz losowe zwierzę, to raczej walisz do niego od razu, nie? Dobra, jakieś, na szybko jakieś zwierzę, które się przeciśnie.
Nie no kurwa.
A, ja się zbugowałem w teksturach.
No! Ja też. A to revive'a daj. Ej, i co wtedy? Daleko się zrespiłem? Dobra, niedaleko do przeżycia, nie?
Nie. No nie pierdol, co to jest?
No ale to jest tak niesprawiedliwe, bo się na typach zrespiłem. No ale dobra, przejebałem. Kogo można spectated?
Znaczy, kurwa, tu się nie da przecisnąć, to ja pier...
Niby dałoby się to obronić, ale już chuj. No zmień se na chwilę na jelonka, debilu jebany.
Nie, tutaj się nie opłaca nawet.
<laughs> Ja pierdolę.
Dobra, kurwa. Nikt się nie szczai, jak tu będzie jakiś ten. Jakiś kojot.
O kurwa!
Patrz, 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 patrz.
Co?
Widzę, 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 widzę.
Co ty zrobiłeś, Luki?
Mordę zamknij. Siemano. Dobra, zaraz mam. Ty, co jest grane? Ty, oni są jacyś upo.
Zadupcaj, zadupcaj, zadupcaj.
Oni są jacyś upo.
No trochę są.
Hmm?
<laughs>
Aha.
Ty. Czech chłop mnie przyjechał, dopiero czwarty mnie rozjechał.
Dawaj, Adriano. O kurwa, i że każdy na szczurze.
Nie!
No już tu cię nie mogą
Nie!
No już jesteś, kurwa.
zabić.
Już
Jestem,
Biegnij do, wbiegaj
dobiegłeś.
kurwa, jestem.
do banku!
Biegaj, biegaj, biegaj.
Wbieg! Co?
<laughs>
Jeden żyje, zaliczam. <laughs> Dobra, to teleportujemy się do ciebie.
Jestem.
Zróbmy tam tu już jako ludzie do tego finiszu może.
Ta!
O! Ty kurwo.
No garnij się, barbarzyńco. Co?
Aha, bo ja cię dalej spektuję, ty, co jest? Dobra, na pewno mnie nie poznają, mówcie kiedy wyjeżdżamy.
Jestem ludziem.
Nie jesteś. Ej, widzisz go, kurwa?
No już możemy jechać, tylko sekunda, niech odpiszą.
A gdzie to jedziemy? Na molo?
Na molo.
Co jest?
<laughs>
<laughs> Którym do góry się leci?
Jest. Gdzie jest komenda? Gdzie to jest komenda? Jestem na komendzie!
To jeszcze nie dojechał.
<laughs> Ktoś kurumą zapierdala, co jest?
Ja dojechałem.
To ja.
No tak, no bo on już, on, on już ukończył.
O kurwa, wyjebałeś mnie.
Pomóc ci?
Ściemnia się, czas Tanie Warda. No, ale fajnie się grało nawet, co? Nie, żartuję, ale fajne. Dzięki Merghano za gierkę. A kiedy robimy jeszcze coś kurwa w te G T A?
Trzeba pomyśleć coś.
No kurwa, zajebioza.
Dzięki, dzięki.
Mam nadzieję, że się bawiliście, bo nie brzmiało, jakbyście
Spoko.
Nie, ja się dobrze bawiłem, tylko kurwa, ja ci powiem tak.
się bawili.
Ja byłem tak kurwa wczuty, że nawet kurwa mordę zamykałem, żeby mnie nie złapali. Nie wiem, fajne. A są jeszcze, mogą być jakieś inne tryby, czy nie?
No można, trzeba pomyśleć.
Tak.
Merghano, a jakbyś kiedyś zombie moda ogarnął, że wiesz, że mamy kurwa rozpierdalać zombiaków na, na tym G T A i gdzieś się na przykład przedostawać, ale jest w chuj zombie wszędzie, czy nie udźwignie giera?
Dobra, dobra. Jest i chyba nawet są zombie mody, ja odpalę zaraz z widzami jakieś. Zobaczę, jak to wygląda, bo na bank jest jakiś Daisy w pięć M mod. Dziękuję wam widzowie, łowcy, którzy byli za gierkę i wam widzowie dziękuję, że oglądaliście.
Ta, dzięki chłopacy.
Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama.